Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Dzisiaj się znaleźliśmy w miejscowości Czersk na MWG Kaszuby u kolegi Sebastiana Ostolińskiego. Wczoraj tutaj byliśmy też zakoszować gołębie na lot konkursowy numer 2. Tu widzimy łąka kwietna w dalszym ciągu, jest tutaj wprawdzie bez kwiatów, ale spełnia swoją rolę. Tu jeszcze nie wykoszona, tam przy gołębnikami jest, ale my tu siedzimy, widzimy. Tutaj zobaczmy strefa kibica. Tak jak poprzednio też jest tutaj zorganizowana. Sebastian, powiedz nam krótką statystykę lotu, czyli ile gołębi poszło, jaki dystans, kiedy zostały wypuszczone.
Odległość do gołębnika 125 km z Połczyna Zdroju. Tam na miejscu potwierdził odlot kolega Mariusz Chłopecki, tutaj zresztą uczestnik nasz. Gołębi zakoszowaliśmy 236 plus 3 nieaktywne, między innymi pana Andrzeja Czenkowskiego, którego się fajnie gołębie tutaj utrzymywały przez cały czas i utrzymują.
Chyba 3 nieaktywne albo 2.
No i gołębie wypuszczone o 8:00.
Teraz jest godzina 9 z małym hakiem.
No boczny wiatr dzisiaj mają, nie? Taki lekki przy starcie, także
Co? Tu koledzy przyjechali, właśnie widzimy się napić na pewno, nie? Tak, nachlać właśnie te, czy będziemy pić tu herbatę, kawę, także spokojnie.
jeszcze kolega z Tucholi tu na pewno przyjedzie, nie?
Będziemy patrzeć. Zobaczmy, warunki atmosferyczne tutaj są takie, że wiatr troszeczkę tam, no ale to dobrze właśnie, jak troszeczkę chmurek jest.
Wystartowały przy błękitnym niebie, dopiero te chmury teraz naszły, nie?
One tak lekki wiaterek jest, widzę lekkie zachmurzenie. Wiatr mają, bo tak nie za bardzo patrzyłem na mapę, jest z boczny, północny, dobrze.
Boczny, północny.
Czyli je będzie akurat spychało troszeczkę na dół. Dobra, czekamy. Jest godzina 9 z hakiem, się spodziewamy, tak nie wiem, około, to jest 125 km, tak? Czyli z półtorej godziny, Rafał?
Niby dobrze odeszły tam w jednej godzinie.
Z półtorej godziny będziemy czekać. No, czekamy na gołębie, widzimy, kibiców nam przybyło. Teraz koledzy tam pod słońce patrzą, tam już spodziewacie się gołębi? My tutaj siedzimy, patrzymy, tutaj dużo chyba oddziałów, czy tam koledzy sami sobie trenowały, bo w międzyczasie, teraz jest 9:27, jakieś 15-20 minut temu, tutaj dużo, przepraszam, stad gołębi dużo przelatywało.
W kierunku Starogardu albo Nowego.
No tutaj chyba Andrzej Putkamer ze Zblewa wiózł swoje, tak nam się wydaje, zobaczymy. No Radek u nas też był w Czarnej Wodzie robić, ale coś znowu tam mu nie zadziałało, także zobaczymy, będziemy sobie patrzeć, później pojedziemy zobaczyć. Ale czekamy, czekamy, troszeczkę wiatr się wzmaga, ale myślimy, że nie będzie problemem z przylotem. Już półtorej godziny pomalutku się będziemy ich chyba spodziewać, 125 km to nie jest taki chyba dystans, że długo będą lecieć, no zobaczymy. O, godzina 9:36, pojawiły się gołębie, takie stado z 15 sztuk. O kurde, jak dokładnie, no matematycy wszyscy, kurczę. No widzimy. Zobaczymy. Ja tak pod słońce nie będę robił, bo nie będzie nic widać ujęć. Ale tutaj zobaczmy zaraz ten. O, krążą jeszcze. Wiatr je tak delikatnie przegnał troszeczkę na południe i z tego kierunku właśnie przyszły. Tak lekko stamtąd, no minimalnie.
Podejdziemy bliżej, od razu sobie popatrzymy. Patrzymy sobie, czy system wszystko odbija i czyje gołębie są pierwsze. Widzimy, siadły.
Następne są.
Kilka tutaj, trzy w górze i tutaj jeszcze ta grupa lata. Weź tam zobacz, czy wszystko dobrze odbija, nie? Seba, weź przejdź, zobacz, czy wszystko odbija, to jest ważne. Posortowało już?
Tak.
To popatrzmy sobie, które...
Piko, Piotr Kowalewski, Krystyna Czechowska, Jan Kierdzik. Krystian Chyła. No się odbijają jeszcze.
Tak, to trzeba poczekać trochę. One siedzą, tam mało weszło z tych. To było około tych 17, z 20 kilka gołębi, ale na razie jeszcze jest te 15-20 siedzi na zewnątrz, to tam wchodzą pomału. 230 kilka sztuk, poszło 6 czy 8, nie pamiętam co Sebastian. Sebastian, 236 czy 8 było? 6 plus 3. Nieaktywne. O. Teraz sobie będziemy jeszcze raz zobaczyć. Patrzymy sobie, który pierwszy jest, który dalej. Tu już ich odbitych więcej, tylko tu trzeba... Gdzie to kurde myszka? Pierwszy, czyli tak jest. Jeszcze tu kliknę, żeby posortować na wszelki wypadek. O, jest 11 gołębi odbitych. Pierwszy jest tak: Piotr Kowalewski, drugi Krystyna Czechowska, trzeci Jan Kierdzik, czwarty Krystian Chyła, Tomasz Czapliński, Łukasz Rappel, Andrzej Woźnica, Tomasz Czapliński znowu na ósmym miejscu i Aleksander Łobziak dziewiąte i dziesiąte miejsce Jan Kierdzik. I tam po kolei jeszcze dalej gołębie, one odbijane są. Już jest 14 odbitych, tam jeszcze parę zostało. Także jak się nazywa, pierwsze gołębie widzieliśmy. Będziemy czekać na następne. O, Sebastian je woła. Tam jeszcze siedzi 6-7 sztuk na dachu. O, tu jeszcze lata ten jeden chyba, mi się zdaje. Będziemy czekać na koleję. O, tam jest rzeczywiście. Ty, a ten białolot to nie jest ten, co wczoraj to się czaił? Seba, to nie jest ten taki, co wczoraj latał właśnie? Nie? Wczoraj, kiedy koszowaliśmy, taki jeden gołąb przyleciał, nie chciał wchodzić. Myślałem, że to może on właśnie tak wyglądał.
Może być jakiś przybłęda, bo
Przybłęda, bo tak mi się coś tam zdaje właśnie.
tu przychodzi, nie? Trenują
No bo tutaj gdzie trenowane było, dużo tych stad przelatywało. W każdym bądź razie pierwsze gołębie już mamy. Czekamy na następne.
O, mamy ich 2, 4, 6, 7 kolejnych. Tamte dwa chyba nie są gołębie, to jest z tego gołębnika, ale te przyleciały. 7 sztuk kolejnych, tam chyba 19 odbitych. Tu będzie 7, 2, 4, 6, 7 czy 8. 2, 4, 6, 7. 6, 7, zobaczymy.
Te będą siki psuć i będą siadać obok nich.
Dobrze.
Jeden w ogóle obrączki nie ma.
Będziemy sobie obserwować. Długo jeszcze popatrzymy jakiś czas, a później jedziemy do Waldka Wójciuka. Mamy gołębie mu do przywiezienia. Chcemy tam taką drużynę jeszcze gołębi stworzyć, żebyśmy mogli później latać. Także jedziemy odwiedzić kolegę do Torunia. Na Brzozówkę dokładnie. A tutaj popatrzmy. 2, 4, 6, minus 2, 4. Te dwa nie weszły, zobaczymy. Pierwsze miały prędkość chyba 1200 ileś metrów na minutę. Zobaczymy tu sobie. Pierwsze miały 1279, a ostatnie, te, które wchodzą teraz, 25 sztuk, 1212. O. Na internecie zapewne już te gołębie są też te wyniki przekazywane. Chwilowo nic nie mamy. To nam pokazuje brak obrączek w pamięci, czyli na razie jeszcze gołębie nie przechodziły przez anteny. O! O! Kolejna grupka przyszła, taka trochę większa, z 5-6 sztuk. Nie mamy tych gołębi na razie za dużo. Tam pojedyncze sztuki w międzyczasie, kiedy nie filmowaliśmy, lądowały, ale teraz trochę, można powiedzieć, stado 6 sztuk przyszło. No tak, widać ten wiatr je trochę rozerwał. Może nawet niektóre się tutaj z tymi lotowanymi wcześniej tutaj w okolicy gołębiami gdzieś zabrały. Jeszcze widać będą się schodzić. Patrzymy jeszcze, jak te gołębie wchodzą. Będziemy też pomału kończyć relację. Musimy podjechać do Torunia. Tam zobaczyć, co się dzieje. Zawieźć gołębie od Piotra Wójcickiego, które dla Waldka wieziemy. No, są tam następne właśnie. O, sobie to jest blisko, popatrzymy. Tutaj Sebastian pokazywał w międzyczasie jednego gołębia. On był rozszarpany, widać było przez jastrzębia, ale nie był na ten lot zakoszowany. Po prostu to widać było po ranie, że to dużo wcześniej nastąpiło, ale teraz dopiero wrócił.
O, te gołębie tam będą za chwilkę wchodzić. Ci nie są zmęczone, że to nie był dystans długi. O, siadają jeszcze pojedyncze właśnie one. One tutaj bardziej z południowego zachodu przychodzą, bo tak wiatr jak z północy wiał, to chyba tam pozbierał. I właśnie ta pierwsza grupa też z tego kierunku przyszła. Także zachęcamy wszystkich tutaj do oglądania przylotu gołębi, który tutaj na pewno do wieczora będzie system włączony dzisiaj, jutro na pewno się schodzi, będziemy widzieć, ile tych gołębi jest. Dzisiaj mamy też jeszcze loty u Jasia Bocheńczaka na MWG Giewont. Tam jest chyba trzeci lot konkursowy z 200 i kilku, 2 kilometrów. Wypuszczone zostały, z tego co patrzyłem na internecie, o godzinie 9. Też czekamy, zobaczymy. Kiedy będziemy w Toruniu, będziemy mogli zobaczyć na tablecie te gołębie, czy już wylądowały Jaśka, i też powiemy sobie, co tam słychać. Dziękujemy, do zobaczenia. Dobry lot.